Przyniosłaś trochę książek.
Mało.
No ale za to jakich?
E, no właśnie, generalnie te najcięższe musiałam zostawić w domu.
Jakich? <laughs>
Jest mi bardzo przykro z tego powodu.
A to możesz zawsze wymienić ich tytuły, natomiast najpierw opowiedzmy o tym, co wzięłaś, bo tu widzę ciekawe rzeczy.
Ym, słuchaj, no więc y, tak, y, może, może od, od tyłu zacznę.
Dobra.
Właśnie a propos najcięższych, no to tak, y, y, zapytałam cię, czy, jak, co mam zrobić z Proustem, no bo przecież nie przyniosłabym siedmiu tomów w poszukiwaniu straconego czasu. Postanowiłam w związku z tym przynieść szósty tom Nie, Nie ma Albertyny. Nie tylko dlatego, że jest jednym z <laughs> najcięższych, ale też jednym, ale też dlatego, że chyba z tych, z tych wszystkich tomów on jest jakiś taki najbardziej bezwstydny, mam wrażenie. Z Proustem jest tak. Proust, Mann i Joyce są na półce tych książek, które czytają tylko osoby należące do świata wysokiej kultury, natomiast inne osoby normalne czytają Marka Krajewskiego i, nie wiem, Millennium. Nieprawda. <laughs> Chciałam zadać kłam temu. E, aczkolwiek uważam, że czasami jest tak, że są pewnego rodzaju zjawiska kultury, do których e, potrzebny jest klucz na zachętę. E, w moim przypadku tą zachętą do Prousta była opinia mojej znajomej, która powiedziała, że, um, że nigdy w życiu nie spotkała się z taką literaturą szczegółu. Że, że podziwia Prousta za to, że po prostu w tak e, niesamowity, z takim pietyzmem opisał tak naprawdę wszystko. Ale potem, kiedy sama zaczęłam go czytać, a to jest bardzo zabawna historia o tym, jak zaczęłam czytać Prousta, ponieważ miałam, kupiłam go kiedyś na ta, kupiłam kiedyś na taniej książce, ponieważ okazało się, że wszystkie tomy są na taniej książce, po promocyjnej cenie piętnaście złotych, myślę sobie, dobra, kupię. Minęło trochę lat, dostałam totalnej depresji, ale takiej po prostu na maksa. Jeszcze nie zaczęłam brać leków, leżałam w łóżku i myślałam sobie, dobrze, muszę coś poczytać. I pomyślałam sobie dokładnie tak. To może zanim się zabiję, spróbuję czytać tego, <laughs> spróbuję poczytać tego Prousta. I była to doskonała decyzja, ponieważ nagle się okazało, że trafiłam do jakiegoś... Kurczę, no to jest takie, to jest obcowanie z lepszym światem. Z lepszym światem pod każdym względem. Zarówno pod względem e, świata opisywanego, to znaczy tego świata, który już nie istnieje, który został zupełnie zniszczony przez drugą wojnę światową, e, ale też świata wrażliwości i języka. E, To Henry James powiedział, że w poszukiwaniu straconego czasu jest jednocześnie najnudniejszą i najbardziej zachwycającą e, książką, jakby książką, serią książek, które powstały w historii literatury. Myślę, że warto to zaznaczyć. Że narrator e, e, proustowski czasami po prostu tak mędzi i sam Proust, robiąc te swoje zdania na całą, to tu bym się z niego śmiał, bo on robi te zdania na całą stronę. Bernhard też tak robił, robi całe zdania na całą stronę, ale trzeba się, jak się już przez to przebijesz, To nagle po prostu zdajesz sobie sprawę z tego, że ten nieszczęsny Proust, który, i warto też o tym pamiętać, przecież on za życia był Karoliną Korwin-Piotrowską. On pisał, on prowadził, on prowadził rubrykę plotkarską w Le Figaro, nikt go nie szanował, wszyscy myśleli, że to jest jakiś taki utracjusz po prostu. I ten utracjusz pod koniec życia zamknął się w pokoju i napisał jedno z najbardziej zachwycających dzieł w historii literatury ever. E, to jest, jakbym miała zachęcić do czytania Prousta widzów stacji Viva Polska, to powiedziałabym, że nikt w tak bezkompromisowy sposób nie opisał mechanizmów miłości, jak Proust właśnie. Jak się czyta pierwszy tom W poszukiwaniu słona, do połowy jest tak, że podobno wydawca jak dostał, jak dos, jak, to były takie dwa, dwa rzuty. Jak wydawca dostał ten pierwszy tom, to najpierw go rzucił do kosza, potem niechcący otworzył w środku. I jak otworzył w środku, to nie mógł przestać czytać. I rzeczywiście tam tak jest. Jak się tam zaczyna romans, to po prostu sorry, ale wszystkie te fleszarowe muskat po prostu odpadają. Ale prawda jest też taka, że ta książka jest dlatego wspaniała, bo jakby czujemy bardzo dużo rzeczy w trakcie swojego życia i nie wpada nam do głowy, że można by je było opisać. Prosto zrobił. Zamknął się w tym pokoju i opisał wszystko. Wszystko, co jest możliwe. Co prawda jak pisze o romańskich kościołach, to trochę można zwariować. Ale potem jak pisze o tym, jak się upił w pociągu i chciał się zaprzyjaźnić natychmiast z konduktorami i oświadczył babce, że będzie tę trasę przemierzał wielokrotnie, ponieważ są to najlepsi przyjaciele, jakich spotkał w całym swoim życiu, no to w tym momencie jakby totalnie możemy się z nim utożsamiać. I to, co bardzo jest w nim niesamowite, to jest jakaś taka ostrość, z jaką on sam siebie traktuje, ale też świat. Pod każdym względem dzieło totalne, naprawdę, yy, i mam wrażenie, że no niedoścignione. To jest coś niesamowitego, że ktoś w ogóle napisał coś takiego. Absolutna rozkosz, yy, taka, no nie wiem, to jest tak, jakbyś jadła najle, naj, najlepsze danie na świecie, jakbyś, jakbyś yy, chodziła w najbardziej wykwintnym stroju, który jednocześnie do ciebie pasuje. To jest po prostu magia literatury. I tu przechodzimy do następnej pozycji.
Jest to prawdziwe arcydzieło.
Miron Białoszewski, najważniejsza postać w moim życiu, człowiek, którym chciałabym być. Chciałabym być Mironem Białoszewskim, tak, nie ukrywam po prostu. Nie za bardzo przepadam za jego poezją. Jestem fanatykiem jego prozy. Fanatykiem, ponieważ to jest, to jest najbardziej punkowa proza, jaka w ogóle powstała w języku polskim. To jest nieoglądanie się na nic pod każdym względem. Czyli tak, gościu pisze o sobie. <laughs> e, Pisze używając słów, których nie ma, z pełnym założeniem, że on nie będzie w ogóle tworzył takiej prozy, która polega na tym, że um,
Że idziemy na łatwiznę i używamy słów, które są.
on w ogóle, pamiętam, że on gdzieś w kilku momentach zaznaczał, że on w ogóle, że on stara, że jakby, że on tak strasznie nie ceni czasowników, że one w ogóle są nieważne, a jednocześnie opisuje Na, największą prozę, jaką można sobie wyobrazić. Ja chciałam wziąć ze sobą Hamowo tak naprawdę, ale jest niestety, y, zostało w innym mieszkaniu, więc musiałam wziąć ze sobą Szumy zlepy ciągi, ale wzięłam z sobą premedytacją, bo to jest ten moment, w którym y, już ta, ten, ten styl, w którym Białoszewski pisze, jakoś się ukonstytuował. Czyli, yy, czyli pisanie o tym, że kupił brzoskwinie i ser, pisanie o tym, jak do mieszkania jego i jego chłopaka przyszli świadkowie Jehowy i jak, yy, i, i jak jego chłopak yy, z nimi rozmawiał. Jednocześnie, jednocześnie mieszanie w to swoich znajomych. Ja tak strasznie lubię to, że na przykład te postaci, które się pojawiają u Białoszewskiego, które są autentycznymi postaciami, funkcjonują pod, pod nie są, jakby ich tożsamość nie jest rozwijana. Normalnie literatura każe ci dokonać przedstawienia postaci, prawda? Nie może być tak, że pojawia się jakieś P i nie wiadomo, kto to jest. Białoszewski ma to w nosie. Ty się masz sama domyślać. To jest jako, jakby postać symboliczna, dla ciebie jest to jakieś takie zadanie. Po prostu no, brak mi jest słów, jak bardzo jest to dla mnie y, ważne, wspaniała i mam wrażenie, że w dalszym ciągu współcześnie niedoceniona postać. Znaczy to jest, mam wrażenie, że Białoszewski to jest taka, tak, taki pisarz dla, dla wtajemniczonych, a, a mam wrażenie, że on y, po pierwsze, że on powinien być dla mas po prostu, nie tam, że ten pamiętnik z Powstania Warszawskiego, jaka taka odważna próba po prostu gdzieś tam, no bo martyrologiczny, bo, bo o wojnie, bo o powstaniu i tam jest, nie, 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 to jest absolutnie yy, chyba najciekawsze podejście do języka, ale też do literatury, jakie mogę sobie wyobrazić, takie, które łamie wszelkiego rodzaju stereotypy, że to nie jest poezja, to nie jest proza, to jest autobiograficzne i to jest bezczelne przede wszystkim. No i na koniec,
To ciekawa pozycja, powiem ci.
skoro mowa o książkach, nie mogłabym ci opowiedzieć o moim y, największym...
Tak.
Ludzie mają takie... Ludzie mają dziwactwa.
Podobno.
Y, I te dziwactwa często związane są ze zbieractwem różnych przedmiotów. Ja mam taką dolegliwość polegającą na Yy, nawet nie chodzeniu do antykwariatów, tylko wertowaniu antykwariatów internetowych i są to, znaczy po pierwsze jeżdżę na Olimpię regularnie, ale generalnie nie kupuję niczego, co kosztuje więcej niż dwa albo trzy złote. I w związku z tym yy, jest tak strasznie wiele książek, które chciałabym kupić tylko i wyłącznie ze względu na tytuły. Ja sobie, ja sobie gromadzę bazę danych tych tytułów, być może kiedyś to wykorzystam do, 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 jakiegoś, do jakiegoś pisania swojego. Mm. Najbardziej lubię poradniki tak naprawdę z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Przez to swoje dziwactwo trafiłam na książkę Zbigniewa Lwa-Starowicza, która się nazywa Listy intymne, do kupienia za dwa, trzy złote na Allegro w całej Polsce.
Jest to rzecz zadziwiająca. To są listy, które otrzymywał Lew Starowicz, yy, pisane do, yy, nie pamiętam w tej chwili już do jakiej gazety, chyba do kilku gazet, bez odpowiedzi, dotyczące życia płciowego Polaków yy, w latach yy, głównie siedemdziesiątych.
Wow.
To, co tu się dzieje, to jest, proszę Państwa, coś nieprawdopodobnego. Pod każdym względem słownictwa, zagadnienia, dojrzałości osób, które to piszą, które mają po dwadzieścia trzy lata i piszą o związku małżeńskim, w którym się znajdują.
Tak to kiedyś było. Hmm?
Um, ja na początku odłożyłam tę książkę, bo byłam trochę rozczarowana, że tu nie ma odpowiedzi, bo tu nie ma tylko odpowiedzi, są tylko listy.
Mm. Niesamowite.
Ale to jest takie źródło, to jest taki tekst źródłowy, yy, że Małgorzata Szpakowska po prostu, myślę, że napisałaby na ten temat kilka poważnych tomów.
Sprytne.
Zachwycająca lektura pod każdym względem. Bardzo polecam.
Bardzo dziękuję. Doskonałe lektury.
Ja ci mogę ją w ogóle dać, wiesz, bo ja kupuję wiele egzemplarzy.
Ja z przyjemnością.
Ja kupuję regularnie, skupuję wiele egzemplarzy na Allegro, żeby móc to dawać dalej, bo to jest książka, którą należało w ogóle, ktoś powinien ją, myślę, że słowo obraz terytoria na luzie mogłoby to wznowić.
Hej. Polecamy.
Tak, jak najbardziej.
Polecamy.
No i to by było na tyle.
Bardzo dziękuję. I jeszcze korzyść majątkowa w tym wszystkim. Uwielbiam nagrywać ten program, naprawdę. <laughs> Dziękuję.
Ja dziękuję również.